To jest klatka niebezpieczeństwa, czajcie to? Siema, witamy was w kolejnym odcinku Motokotów. W sumie to w sumie jest tak normickie, w sensie normalne powitanie, że od razu przejdźmy do sedna sprawy, czyli do sejaczka.
Na kanale Motokoty. Tak jest. Jest w stanie takim, jakim widzicie. Jakby ktoś nie widział odcinka poprzedniego, to sprawdzajcie, żeby wiadomo było, o co chodzi.
To zapraszamy.
A my działamy dalej z nim.
Temat jest taki, że w sumie ta oś, no jak widać, ma flaka, więc no raczej już nam się nie przyda. I musimy wykminić coś, aby dało się nadal tym autem jeździć, bo, bo o dziwo ono dalej jeździ.
Bez osi?
Mimo tam, że silnik dostał trochę batów i w ogóle, ale wciąż jeździ i w sumie śmiesznie się nim jeździ, także słuchajcie, no po prostu usztywniamy budę.
Tak jest.
Plan jest taki, żeby uspawać do tego klatkę, ale klatkę z dwóch rurek. Czyli po prostu tutaj rura idzie sobie tu, do podłużnicy, a raczej czegoś, co jest podobne do podłużnicy.
No.
Spawamy, no i miejmy nadzieję, że będzie sztywne. Myślę, że mimo wszystko trochę osiądzie, wiesz? Punktu.
To jest właśnie ta nauka, to doświadczenie.
Dokładnie. Dlatego bierzemy sejaczkę i lecimy na mody.
To jest fajne. Nie jest lekko, trzeba tak gasić. On tu się łamie, ty jeszcze bardziej, ja pierdzielę, ty.
Gdzie?
Ale szajs. Ale to jest...
O, w mordę.
To jest tak dobra konstrukcja.
Chyba że jak rurkę tak damy, to wiesz, gdzie przyspawamy?
Też dół.
Do tunelu. Takie zestrzały porobimy. Jakby tył będzie, będzie tak złapany i wiesz, no nie będzie miał jakby, wiesz, ruchu.
No.
Można spróbować, no. Dawaj, na razie trzeba w ogóle rurkę tutaj dać, nie?
No tak.
Znaleźć coś konkretnego.
Każdy ziom zbiera złom.
O, tam jest coś.
O tamtoż mówisz?
No. Sejaczek już podniesiony, elegancko się prezentuje. Będziemy demontować oś, no bo skoro damy, kurczę, klatkę, a raczej coś klatko podobnego, no to już nam nie będzie potrzebna. Kończy się pewien rozdział sześciokołowego sejaczka, trzyosiowego albo kurde wielokołowego, jak kto woli. Siedzi na ziemi już. Sejaczek perfekcyjnie wymierzony, oparty. Będzie trochę wyższy. Mamy tutaj rurki, którymi się posłużymy.
Przystępuję.
I gościu przystępuje do cięcia. Już wyciąłeś?
No.
I co, jak stąd?
No.
Pasuje.
Pokaż.
Mniej więcej tak, to jest właśnie klucz tego wszystkiego.
Mniej więcej to jest główna miara nasza. Mniej więcej tak.
Mniej więcej idealnie.
Jak stąd.
To mi się podoba już. No to dobra.
To już się zaspawa tutaj.
To jest wyższa matematyka, ty.
No to dobra.
Okej, więc jest prawie dobrze.
Bo co, prze przekręcony jest, nie?
Trochę. Jak nie chce wejść, to młotkiem trzeba.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Powyrywać trochę, powyrywać i będzie dyl. Nie wiem, czy to nam da ten efekt, który chcemy, ale...
Z tej strony na pewno, z tamtej może niekoniecznie.
Dobra, powiem ci tak, że obawiam się tylko tego, że to jest generalnie blacha, no ale ona jest niby do podłużnicy przyczepiona.
Będzie, no kurde, przecież klatki też się spawa do blach. Znaczy daje się wzmocnienia pod tą klatkę i się obspawuje.
Dobra.
Ale nam nie potrzeba aż takich efektów.
Tak jest. Trwają przygotowania do heftu heftu. Powiem ci tak, przytrzymaj, a ja tu łapię.
Tutaj się trzyma, tutaj się trzyma, patrzcie na to. Kurde, trzącham tak, że człowieku masakra. Trzyma się jak nie wiem, styka. Zobaczę, jak to z daleka wygląda. No ca całkiem nieźle. <laughs>
Dobra.
Jest sztos, pospawane. Co prawda tutaj generalnie by się przydało dać jakieś wzmocnienie takie większe, ale w sumie po co? Ciągasz? No pokaż.
Nic, nie drwie.
Człowieku. Pytania? Nie trzeba żadnych tych. Nie trzeba więcej nic tutaj robić. Wiesz co?
Może zepnijmy tego.
Jedynie co? Ja myślę, gdzie dać wzmocnienie jeszcze, no nie? I zastanawiam się albo tutaj właśnie jakąś rurkę, a może tutaj. No tu. Cyk, cyk.
Kołka nawet wbić, ty, to już nie będzie się ruszać, gościu.
Ale to na, najpierw... Co?
Od kołka wbijamy, to się nie będzie ruszać już.
<laughs> Dobra, nieważne.
Normalnie.
Dawaj drugą stronę lecimy, no.
I druga strona, pyk i już pasuje, tak fituje, że człowieku szok.
To jest coś, to jest piękna sprawa.
Dobra, spawu, spawu.
Bęk. Tu, tu, tu i tam za fotelem.
To jest mega sztuk.
Przyłapane jest. Jest naprawdę... To, to, to nie wiem, nie wiem. Ty, no w sumie. Wiesz co, wiesz czego ja się boję? Że jakby o ta poprzeczka, ona jest tu poprowadzona i to jest spoko. Ale ta podłoga jest jakby, nie jest sztywna, co nie? Mi się wydaje, że nawet jak postawisz, to ta podłoga i tak opadnie, co nie?
Wydaje...
Tył ci nie będzie skakał, ale podłoga może opaść.
Nie. A. A mi się wydaje, że po prostu tutaj teraz, że on o tak się rusza, a możemy to zniwelować, dając po prostu, wiesz, o tak o. No albo faktycznie tak jak mówiłeś, może, może dotąd, no.
Nie, no tak jak mówiłem. Nie, nie dotąd, a dotąd. Serio, przemyślałem to sobie i wychodzi, że tutaj jest najlepiej. Jak dasz tutaj takie coś, to ona już będzie usztywniona jakby. Nie będzie tak latała, bo ta rura się tak nie wygina. Że pomimo tego, że tutaj masz przyłapane i tam, no to ta podłoga wciąż może latać, bo tutaj będzie ci sprężynować. A jak dasz tutaj i tam z tamtej strony, to myślę, że już będzie tak sztywno, że człowieku... No to co, dajemy tu pod spód y, rurkę i z tamtej strony tak samo?
No.
No to dobra, to dawaj, dotniemy coś.
Patrzcie majstry, co my tutaj wydumali.
O!
Klateczka luks. Ale jazda, co to za druciarstwo jest w ogóle, ty? My robimy klatkę bezpieczeństwa, która jest klatką niebezpieczeństwa. To jest klatka niebezpieczeństwa, czajcie to? Co już?
Jak przylega tam, zobacz, zobacz, jak sobie przylega.
O, zawaliście przylega.
O tak właśnie ma być.
Tak się, tak się, tak się spawa. Fajnie. Lekko, ale będzie dobrze, dawaj. No i dobra, dawaj. Jeśli to będzie się trzymać, to ja nie wiem, co nie będzie. Co z tego wyniknie? Nie wie nikt. Ale się dowiemy. Niedługo.
To jest pospawane.
Już?
Słabo, ale jest i nie wiem, no nie wiem.
Jest bardzo dobrze pospawane, nie wnikaj, gościu. Rozpięliśmy pas generalnie. No i zobaczcie, co się dzieje. Myślałem, że one jakoś wrócą do swojej pozycji, ale czekaj.
Ale spróbuj. Spróbuj szarpnąć. No chłopie. Jak stąd jest? I co? Zadam ci pytanie. Pytasz się?
Podnosimy tą padakę. W ogóle to tak wygląda ta klatka kozacko, że to jest szok. W głowie się nie mieści. Ale sztywniutki jest.
Sztywny!
Ale jest sztywniutki.
Sztywny, kurna!
Czekaj. Ja pierdzielę, ale jest sztywniutki. Opuszczaj!
Patrz jaki sztywny!
Patrzcie na to! Patrzcie na to! Patrzcie na to! Normalnie skacze i amorki się uginają, człowieku.
Jaki sztywniak, ty!
<laughs> Pie, pie, pierwsza nasza klatka w życiu, człowieku.
Ale patrz, człowieku, ty! A chłop staje i nic, ty! O! Sama buda się nie ugina. Znaczy, no, wiadomo, to zawieszenie, ale reszta nie.
Amorki, no. Ale <laughs> jaki wysoki jest w ogóle, nie?
O kurna.
Ja pierdzielę.
Działa! Trzymaj!
Ja pierdzielę. A teraz jak się wsiada elegancko.
Patrz, patrz. Patrz. Chillera! Chillera! Siedzisz wysoko i wygodnie.
Ale, ale jak sztywno i patrz, jest za co się złapać, nie?
Chłopie, nie wypadniesz już.
I teraz wiesz, nie wypadniesz nawet, nie? Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę, ale górno jest, człowieku, patrz, leci, patrz, patrz. Dawaj z zewnątrz, dawaj z zewnątrz.
Dawaj normalnie. Chłop jak zasuwa normalnie. Ale patrzcie, jakie to jest sztywne, nie? Ale w ogóle jakie to jest sztywne, nie? No ja nie jestem w stanie uwierzyć, że w ogóle to się trzyma. Ja w ogóle nie jestem w stanie uwierzyć, że to się trzyma, nie?
Ja pierdzielę, ty, ale jak to na łapie lata, ty, spróbuj, zobacz. Nie spodziewałem się aż takiej...
Wcześniej był, ale wcześniej był złamany, to tak się tego nie czuło, co nie?
No właśnie.
A teraz, kurde, jest usztywniony i lekki.
Zobacz tylko. Pana to ty. I hyc, i hyc, człowieku, o. Nie pyta, nie pyta.
Driftowóz, człowieku, driftowóz. Ja pierdzielę, ludziska, to jest już za grube. Oj, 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 oj. No tak to lata, ty.
O kurde!
O, o.
O kurde!
<laughs>
Ej, no, powiem ci tak, ja w największym szoku jestem w związku z tym, że to w ogóle jest takie sztywne i się jedzie i się faktycznie czuje, że to jest sztywne, nie?
No właśnie, to jest mega sztywne. Progu nie ma, człowieku, fura się trzyma.
Ogarniałem tak sobie, jak jeździłeś, to przemyślałem sobie to. Są ludzie, którzy faktycznie ucinają te przednio napędówki, całą budę z nich i tak dalej, co nie?
No.
Ja sobie myślę, jaka jest frajda z jeżdżenia przednią napędówką jako buggy, co nie?
No, no.
Przecież ani bokiem nie polatasz, ani nic, ale kurde, to jest tak szybkie w porównaniu do normalnej fury, że no szok, no to jest tyle masy zdjęte, no nie?
No. No właśnie. No właśnie.
Ja pierdzielę, nie spodziewałem się, że w ogóle przednionapędówka może jako buggy robić frajdę taką, nie?
Chodźcie. No kurde.
Ja pierdzielę, leci w ogóle, nie? Ale pały! Normalnie pały, kurde! <laughs> Masakra, kurde, jak to jeździ! <laughs> Koło się oderwały normalnie. <laughs> Rozwalił chłodnicę normalnie! Ja pierdzielę! Stój! Stój! Stój!
Wiatr kurwa.
Ja pierdzielę! <laughs>
Co? Co?
Wyłaź to, zobaczysz co!
Co?
Pa!
O kurna! Ajajaja!
<laughs> Ja pierdzielę, normalnie. Chłodnica wyrwana. No, myślę, że można próbować to skleić. Ale normalnie poleciałeś, gościu.
<laughs>
Kolejny sejecz, kolejna rozwalona chłodnica. A pamiętaj...
Ale skoczył i nic, i patrz, i nic! Zrobimy po taką podporę, wyspawamy tutaj. Człowieku, skoki będą takie, te.
No baszbara takiego. Takiego baszbara. No człowieku, już mamy takie doświadczenie w spawaniu rurek.
Ja pierdzielę.
Pokaż, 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 pokaż. Nic, skała.
Szok.
O to, o, o, to się rusza, o. A rurki nic.
Niby klatki spawają na milion rurek, wtedy jest sztywno, nie?
No.
A tutaj kurna dwie.
No ale zobacz, jak buda przegnita, no nie? To już...
Dwie do, dwie do kurna do niczego, te, do blachy.
Nie no, do podłużnicy, nie? Ale no kurde, jednak efekt jest, efekt jest.
O ja.
Jest efekt. Dobra, słuchajcie, już późno się robi, także kończymy. No, ja jestem z tego efektu mega zadowolony i mega zaskoczony. Słuchajcie, Nie wiem, co jeszcze z tym sejem można zrobić, ale podrzucajcie pomysły, bo coś czuję, że to jest kurde chyba jeden, kurde no już, już trzeci w ogóle nasz pomysł z tym sejem. No i kurde efekty są mega, no nie? Także podrzucajcie swoje, zostawcie łapę, suba, dzwoneczek, wbijajcie na social media, Facebook, Instagram, grupka Motokoty i Stunty i co jeszcze powiesz, kurde?
Co dalej, bo jest potencjał. I dalej jeździ. I będziemy robić, ta.
Ja myślę, że w ogóle trzeba ogarnąć tą stacyjkę, żeby działała, nie? Podrzucajcie pomysły co do seja. Pozdro, trzymajcie się, elo!